k***o.
O proszę.
Chodź Natan na chwilę, chodź.
No i co? No i co? No i co?
Wiem, że rączki mi nie poda, ale no i co?
No nie, no i, no i co?
No, <laughs> no a czemu mi nie podasz rączki?
No i co?
Co ci zrobiłem?
No nic, to sp***isz do Czech, powiedziałeś, że chcesz rewanżyk, a co sp***isz do Czech?
Okej, okay, po...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Najpierw ja mówię, okej? Umówmy się tak.
Dobra, umowa dżentelmeńska.
Spi...
Najpierw Gracjan, potem Natan.
Dokładnie.
Niech będzie.
No dokładnie, słuchaj, no spierdoli...
Tak samo z masturbacją.
Słuchaj, poczekaj, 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 ale poczekaj, ale poczekaj, ale
Najpierw, ale najpierw ja walę.
Zróbmy tak,
Dobra.
poczekaj, ale poczekaj.
stajmy tak, żeby tu się nic nie ten... I na spokojnie, no.
Uff! A, sprawdzałem refleks, sprawdzałem refleks.
Ty, to ja zdążyłem zrobić.
A ja nie! <laughs> Wiesz czemu?
Ale nie zdąży... Słuchaj.
Bo ja ćwiczę przyjmowanie na potylicę.
Okej, okej, spoko, no słuchaj, no sp***isz do Czech, myślałem, że cię nie znajdę, ale cię znalazłem i co teraz?
I co zrobiłeś?
No jak to co, no przyjechałem za tobą, <laughs> widzę cię.
<laughs> No to spełniłeś cel, a ty mi powiedz, Gracjanku, dlaczego stoisz w narożniku Samira?
No tak.
Czy chcesz ty...
No bo tak sobie myślę, że najpierw mój człowiek cię rozpierdoli, może później ja. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Twój człowiek? Gracjan to twój człowiek?
Tak.
Czyli spie... Gracjan, bo przepraszam. Znaczy masz swojego człowieka też, ale Samir to jest twój człowiek?
Ja, ja mu, ja mu... Posłuchaj, skoro...
A wiesz, że, a wiesz, że Samir y, uciekł z wojny na Ukrainie i udaje Rosjanina?
No, powiem ci tak. No wiem, o tym, wiem o tym stary, ale tutaj patrzę na aspekt sportowy, wiesz, dla mnie on jest najważniejsze.
Okej, czyli nie, szanuje, nie szanujesz tego, co zrobił, ale sportowo za nim stoisz.
Natan, ja wiem, że ty fajnie tutaj potrafisz łapać za słówka, ale dla mnie tutaj ważna jest walka, tak samo. Tak samo ja nie wnikam we wla- w walenie k***a, tylko ja wnikam w walkę, więc wiesz co.
Słuchaj, jak nie wnikasz w walenie?
Dla mnie...
Ja się zawsze wczuwam, jak ja walę.
No nie wnikam. No ty wnikasz, a ty wnikasz, ale ty wnikasz w moje walenie konia, wiesz co chodzi?
Ale, <laughs> ale, a no to, to jest trochę gorzej.
To ty, to ty oglądasz moje filmiki,
To, to jest trochę... Ej, po mnie krzyczą, do mnie krzyczą, to jest trochę...